Witam serdecznie na kolejnej prezentacji produktów sklepu S B M W kropka P L. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić portfel B M W skórzany. Portfel z serii Basic. Jest tutaj o numerach osiemdziesiąt, dwadzieścia jeden, dwa, trzysta czterdzieści cztery, czterysta pięćdziesiąt trzy. Portfel pakowany jest w kartonowe pudełeczko z logo wytłoczonym B M W. Karteczkę informacyjną. Portfel jest to klasyczny portfel męski, wykonany z bydlęcej skóry. Ona ma taką, yy, takie radełkowania na całej swojej powierzchni. Z przodu mamy tutaj logo B M W stalowe. Wewnątrz portfela znajdziemy przegródkę na monety. To jest właśnie ten cztery pięć trzy, się tym charakteryzuje. Mamy przegródkę nawet. Ona nie jest podwójna, to jest tylko usztywnienie materiału. Tutaj mamy małą przegródkę na, na coś. Tutaj mamy siatkowaną przestrzeń, miejsce na karty kredytowe oraz dwie przegródki na banknoty. Portfel jest tutaj wykonany ze skóry bydlęcej. Oczywiście w opisie na naszym sklepie jest to, że osiemdziesiąt procent ze względu na to, że tutaj te siatki wewnętrzne są wykonane z poliestru lub jakiegoś innego tworzywa sztucznego, tak samo jak tutaj ta siatka. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam do zakupów w naszym sklepie S B M W kropka P L i do zobaczenia w